Witam Cię bardzo serdecznie. Dziś chciałbym opowiedzieć Tobie o temacie nofap z nieco innej mojej perspektywy. Na początek przytoczę opis książki pod tytułem Pułapka porno – Jak uwolnić się z uzależnienia od pornografii. 30 lat temu zdobycie pornografii wymagało czasu, pieniędzy i wysiłku. Dziś czasu, pieniędzy i wysiłku wymaga uwolnienie się od niej. Za pomocą e-maili, kłamliwych linków i wyskakujących okienek porno znajduje drogę do naszego życia, czy tego chcemy, czy nie. Z książki dowiadujemy się, jak coś, co z początku ma być przyjemną seksualną rozrywką, podniecającą wizytą w zakazanym świecie, szybko staje się pułapką, która zagraża związkom, pracy, samoocenie i wpływa na życie jej użytkowników równie destrukcyjnie jak uzależnienie od alkoholu czy narkotyków. Tutaj chciałbym się zatrzymać. W zdaniu, że jest to tak destrukcyjne jak narkotyki, nie ma cienia przesady. Mechanizm działania tego nałogu idealnie opowiedział autor kanału Musisz Wiedzieć. W skrócie chodzi o nienaturalne wyrzuty dopaminy. Walenie konia do pornografii daje nam ogromną przyjemność. Przyjemność, za którą zapłacimy zdecydowanie za wysoką cenę. Jeżeli masz problem z tym gównem, chciałbym dać tobie kilka rad. Najważniejszą rzeczą, jaką musisz sobie uświadomić, jest to, że będziesz miał problemy w trakcie normalnego seksu z kobietą. Tak, seks nie będzie już tak przyjemny, jak powinien być. W skali przyjemności zamiast 10 na 10 będziesz czuł przyjemność co najwyżej na 2-3. Oczywiście, jeśli do tego seksu dojdzie. A może być z tym niemały problem. Uzależnienie od porno powoduje problemy z erekcją. Nawet jeżeli sprzęt będzie działał, to będzie działał, ale dużo gorzej. Do tego mogą pojawić się problemy z przedwczesnym wytryskiem. Dziś mnóstwo mężczyzn za szybko dochodzi. Wielu nie zna przyczyny, najczęściej myśląc, że jest to wina stresującego trybu życia, nałogów bądź czegoś innego. Jeżeli masz z tym problem, urolog może ci nie pomóc. Taki lekarz najczęściej przypisze ci maść znieczulającą, ewentualnie tabletki na opóźnienie wytrysku. Tak, są takie. Bardzo drogie. Niewiele pomagają, ponieważ działają podobnie jak psychotropy i powodują uspokojenie, senność. Ochota na zabawę drastycznie spada. Z doświadczenia wiem, że nie ma lepszego lekarstwa niż całkowite zerwanie z porno. Sprawdź, a się przekonasz. Pornografia nie tylko sprawi, że będziesz miał problemy w łóżku, pornografia niszczy związki. Choćbyś miał najpiękniejszą kobietę na świecie, ona zawsze będzie gorsza od dziewczyn z internetu. Twoje uzależnienie będzie z czasem się pogłębiać i będziesz oglądał coraz bardziej hardkorowe rzeczy. Dziwnym trafem dziewczyny z filmów porno czy kamerek będą cię bardziej kręcić niż żywa kobieta w twoim łóżku.
Wasz seks nie będzie tak dobry, jak powinien być, a ty będziesz chciał coraz częściej być sam, żeby zrobić sobie dobrze. Do tego przestaniesz myśleć racjonalnie. W twojej głowie mogą pojawić się myśli o zdradzie. Bez względu na to, czy masz dziewczynę, będziesz skłonny do ryzykownych zachowań seksualnych. Pojawi się chęć spotykania z dupami na tak zwane ruchanie. I to z dziewczynami, z którymi normalnie nawet byś nie chciał 5 zdań zamienić. Patuski, alkoholiczki, łatwe tematy. Może nawet wpaść ci do głowy pomysł bzykania bez gumki. A jakie to niesie konsekwencje, nie muszę ci mówić. Oczywiście o tym uzależnieniu nie powiesz swojej ukochanej, będziesz to ukrywał. A to oznacza, że podświadomie będziesz czuł, że ją okłamujesz. Ta myśl spowoduje, że prawdopodobnie w innych sprawach też nie będziesz w porządku w stosunku do niej. Dodatkowo staniesz się mniej otwarty. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że porno zabija namiętność. Wal konia, a twoja dziewczyna szybko ci się znudzi. Podsumowując, pornografia może rozjebać ci związek i prawdopodobnie rozjebie, jeżeli w miarę się nie ogarniesz. Kolejna rzecz to społeczne i emocjonalne wycofanie. Będziesz czuł, że jest z tobą coś nie tak. Twoja samoocena spadnie, staniesz się bardziej nieśmiały, będziesz bał się patrzeć ludziom w oczy. Mało tego, będziesz miał coraz mniejszą ochotę na spotkanie ze znajomymi, z rodziną. Mam kumpla, który wstydził się nawet iść do sklepu. Problemy ze snem. Ten nałóg powoduje, że jakość twojego snu będzie bardzo wątpliwa. Często będziesz czuł się niewyspany, dziwnie zmęczony, nie będziesz miał mocy do działania. Będziesz chodzącym zombie. Jeżeli chcesz zerwać z pornografią, musisz wiedzieć o kolejnym niezwykle ważnym aspekcie. Kiedy jesteś uzależniony, nic nie będzie dawało ci takiej przyjemności jak walenie konia. Twój układ nagrody będzie rozregulowany, dlatego nic już nie będzie tak przyjemne, jak mogłoby być. Nie znaczy to oczywiście, że poza porno nic nie będzie dawać ci radości. Będzie, ale to nie będzie to samo. Będziesz mniej się cieszył z małych rzeczy, na przykład dobrej pizzy, ładnej pogody, roweru, oglądania meczu. To będzie jak seks w prezerwatywie. Też fajny, ale przyjemniejszy bez. Uzależnienie od porno to chyba największy zabijacz czasu. Znam gości, którzy potrafili oglądać seks kamerki od 20 do 6 rano. 10 godzin robienia sobie dobrze. Co można zrobić w 10 godzin? Ano na przykład dojechać z Wrocławia do Chorwacji. Można zrobić mnóstwo fajnych rzeczy, ale nie będziesz ich robił. Nie będziesz miał na to czasu. Depresyjne myśli, nerwowość. Będąc uzależnionym od pornografii, staniesz się rozdrażniony.
Dopadną cię negatywne, depresyjne myśli. Mało denerwujące rzeczy zaczną cię wkurwiać. Staniesz się niecierpliwy, rozkojarzony i bardzo nerwowy. To nie są przyjemne uczucia, więc będziesz chciał sobie ulżyć. Wtedy możesz wpaść w kolejny nałóg, na przykład alkoholizm. Wymieniłem najważniejsze skutki uboczne tego nałogu. Jest ich oczywiście dużo więcej i chciałbym o nich pomówić w następnym filmie dotyczącym tego zagadnienia. Opowiem również o najlepszych sposobach wychodzenia z tego gówna. Jak widzisz, cena, jaką musisz zapłacić za tę przyjemność, jest bardzo wysoka. Po prostu się to w chuj nie opłaca. Życie masz tylko jedno, nie spierdol tego. Trzymam kciuki.